No, cześć, cześć, cześć. Dzisiaj jest już drugi odcinek na mój kanał. Jeden już dzisiaj nagrałem, ale postanowiłem nagrać drugi, bo mi się nudziło. Dzisiaj będziemy grać w grę o nazwie Deadmist 2. Polega ona na tym, czyli takie jakby igrzyska śmierci. Po prostu jesteśmy na mapie, w randomowym miejscu się totalnie respimy, zbieramy broń, można tutaj budować oczywiście. I po drugie, są to też zombie podobno, ale to jest mega rzadko. Po prostu jest, jak się ginie na przykład, jest napisane zombie kill. Ale teraz jest pytanie, gdzie są zombie? No właśnie, nie wiadomo. Ja grałem w to 2 dni, ja po prostu tego nie znalazłem. Bardzo to jest dziwne. Po prostu... Naprawdę. Nie wiem. Ale trudno. W sumie nawet lepiej dla mnie, że nie ma zombie, bo nie muszę dodatkowo marnować amunicji. A przynajmniej ani jednego zombie nie spotkałem. Są tu też pory roku, ale te pory roku... O, rzeczy mi się nie zapisały. No spoko. Ale to, że nam się rzeczy nie zapisały, nie znaczy, że jesteśmy już w D. Ponieważ zrespiliśmy się koło podobno jednego z budynków, w którym jest full ciul lootu. Loot to, jakby ktoś nie wiedział, ale wątpię, to jest po prostu rzecz. Czyli takie coś, co można przeszukać. <clears throat> A więc dobrze. Tylko niestety wejście do tego będzie tak, tak problematyczne, że no... Wow, ale fajna kamera pod P. Ale ja nie chcę tej kamery. We mi to wyłącz. No, dziękuję. Trzeba tu uważać, bo jeśli my tu spotkamy gościa, to nie wróży nam to dobrze, skoro mamy tylko zwykły pistolet, do którego mamy tak naprawdę 12 amunicji. Ale on dyszy. Poczekajcie, podgłośnię trochę. No, myślę, że tyle wystarczy. <clears throat> O, proszę bardzo, już znaleźliśmy jakąś czapkę. Jakiś kolczaste coś. W sumie to nawet nam nie będzie potrzebne, dlatego dropnijmy to. Przez chwilę się bałem, że jest z nami tutaj ktoś jeszcze. <clears throat> Ale jednak na próżno się bałem. Tylko...
Nie chcę nic mówić, ale ktoś tu chyba był. Mam nadzieję, że był. A nie jest. Ale z reguły, skoro mamy dowody, że ktoś tu był, to ja tu z reguły mogę już sobie pójść, bo pewnie typiarz, który tu był, zlutował tu wszystko co do jednej broni. I amunicji. Dlatego proponowałbym się... O! W dodatku jeszcze kogoś po drodze spotkał. Mogę tego gościa może zlutować? Może coś w nim zostało? O! Welder mask. Biorę. Jeszcze fasoleczki. Na propsie. Kurde. Dobra. O, tutaj są kampery. Nie byłem w tych kamperach. Wypadałoby pójść. <clears throat> Co to? A to lampka. No i proszę bardzo, Thompsonik na start. Najlepiej. Oczywiście, no, byłoby za pięknie, kiedy byłaby do niego jakakolwiek amunicja. O, snajperka! O kurde. Bo teraz to ja z reguły muszę... Nie no dobra, kij snajperką. Ja pierdzielę shotgun. Ja pierdzielę shotgun. Ja nie biorę to. Dropnij to. Ja pierdzielę shotgun. Nie, czegoś takiego to ja się nie spodziewałem. Te kampery to naprawdę porządna rzecz. Dobra, tego zlutowałem. Nie i tej bazuka. Dobra, kij baseballowy. O, i teraz pytanie. Łom czy kij baseballowy? Wydaje mi się, że łom, bo on jest wytrzymalszy. No, łom powinien być zdecydowanie wytrzymalszy, bo jest z metalu po prostu. Tutaj są kolejne kamperki. Może coś w nich będzie. Mam nadzieję, że jestem tu sam. Drzwi są wszędzie otwarte, ale... No tutaj na pewno nikogo nie było. Skoro tyle rzeczy zostawił, to albo to był jakiś skończony idiota. Bear trap? Ej, to by w sumie był dobry pomysł, bo zobaczcie. Deploy. Proszę bardzo, niespodzianka przed drzwiami do kampera będzie. Dobra, sody już tą sodę akurat już weźmiemy.
Tutaj na wieżyczce może coś będzie. Kurde, nic nie ma. O, i tutaj też ktoś napisał na czacie, że I'm pretty sure we are camping at Kin together. Czyli kampingowali, czyli ktoś tam był. Ale nie mi to oceniać. Mam to tak naprawdę teraz gdzieś, skoro znalazłem nam shotguna. No i łom. Jezus, już myślałem, że to jakiś zombie albo jakiś gościu, a to tylko ja dyszę ze zmęczenia. Jezus, jak... Ja jestem jakiś przewrażliwiony chyba. Dobra, dajemy 94. Co mi tam? Przynajmniej będę słyszał graczy. Bo czasami nie słychać po prostu, nie? Dobra, tam idziemy teraz. Ale ta snajperka jednak by się przydała, no bo z reguły mógłbym patrzeć z daleka, czy jest gościu, czy nie ma. No ale... <clears throat> Home Store? No chyba tu nic nie ma. Albo było. No tak się mam czołgać, żebym jak tam jest jakiś gościu nie słyszał. Wiecie co, walę to. Nie idę do tego szpitala. Za bardzo się boję. Nie, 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 nie idę tam. Myślę, że ten domek może mieć jakąkolwiek w sobie amunicję. Co może i wątpię. Czy jest tam ktoś? Ktoś tu chyba był, bo drzwi otwarte. Czekaj, przeszukajmy jeszcze szafeczki. No chyba ktoś tu był. Bo jest wszędzie pusto po prostu, nie?
Tego nawet przeszukać nie można. No nic tu nie ma. Ale to jeszcze nie wszystko stracone, bo jest tu jeszcze szopa. A nie, tylko ogród. Dobra. Bo w niektórych jest tutaj taka szopa. Tam kiedyś znalazłem czapeczkę. Czapeczki to ja teraz za bardzo nie potrzebuję, bo mam ten kask. Ale lepiej dmuchać na zimno, nie? Bo w sumie to jest coś takiego jak warmth. Widzicie, tam jest biom zimowy i tam jest coś takiego jak warmth. Jak to spadnie ci do zera, będziesz stopniowo tracił życie. O! Baseball t-shirt, ale nie chcę. Uuu! Dobra, biorę to. Jest! Dobrze. Tak, to jest... Bardzo się cieszę, bo ten sweterek naprawdę może mi naprawdę, no, polepszyć życie, ponieważ on dodaje ciepła. I jakbyśmy musieli się wybrać tam gdzieś na biom zimowy, to zawsze mam jakieś zabezpieczenie w postaci tego sweterka. Ale najbardziej to bym chciał znaleźć tą bluzę, czyli po angielsku hoodie. Ale nie, ktoś tu był. Kurde, tych torczów to jest tutaj dosyć dużo już. Chyba z 3. Kurde, bo tam... O, właśnie, a propos. Jak no, jak ucieka. Co, boisz się? Cześć. Nie no, go spista. No, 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 uciekaj. Zdedłeś. Pokaż kotku. O! Plecaczek? Dziękuję. Jezus, ale ten plecak. Jezus, jeszcze rosyjską czapeczkę, najlepiej. O Boże. O Jezus, jakie rzeczy. Weź to przeładuj. Jakie rzeczy ja znalazłem tutaj. Kurde, lepiej. Co to? PU scope? Nie, dziękuję. Farm jeansy jeszcze, nie? Ej. Według mnie to jest trochę cisza przed burzą, bo zaraz się okaże, że przyjdzie mi tu jakiś motherfucker z karabinem maszynowym i mnie zjedzie w 5 sekund, jak nie dwie. O, amunicja. Biorę. Baked beans.
Co to? Kapelusz, cowboy hat. Nie dziękuję. Czy miałeś coś jeszcze w sobie tak w ogóle, gościu? Rand klipy. No nie. Chyba nie. A więc to chyba on tu rozstawiał te wszystkie Grand Torcze. No. Zresztą mało mnie to obchodzi, skoro już nie żyje. Dlaczego ja mam nagle zero magazynków? Kunamo. Nie chcę klip. Co to? Clips shot. Fuck. Hoodie? Nie chcę hoodie. Matchbox też nie potrzebuję. Matchboxów jest tutaj mnóstwo. Black Fur Hat z Northern Frontier, jakby ktoś kojarzył. Dobra, może teraz używajmy przez chwilę tego pistoletu. Ale najlepiej, nie? Ten plecaczek to już jesteśmy uratowani. Dry bag to jesteśmy już praktycznie uratowani. Nie. Ale powiem wam. Tak w ogóle jest 22, ja sobie nagrywam najlepiej. Nie. Tak w ogóle tam coś. Co to kurna było? A się zesrałem. Jakieś funkcja klawiszy.
Od razu sztuczka została.
A. Dobra. Dobra, myślę, że tak za 6 minut myślę, że nasz odcinek się zakończy. Ale nie wiem. Może zrobimy dzisiaj troszkę dłuższy. Na pewno kiedyś będą live'y. Kurna, ale tu gościu se zrobił. Czekaj. Kurde, już myślałem, że jestem uratowany, ale nie. Zbagowałem się. Lodóweczka. Bierzemy bananika. Ej, kurde, mam taki wielki ten plecak i ja w ogóle się powstrzymuję z braniem jakichkolwiek rzeczy. Dorak, what the fuck? O kurde, ja bym się chyba zatrzymał w tym domku na noc. A, walić to. Mam latarkę? Nie mam latarki. Dobra, to może jednak nie walić. Tam byłem. O, szopa.
Ej, znaleźliśmy ammo? Co my znaleźliśmy? A weź to wywal! Nie, bo jest ciemno strasznie w nocy. Chociaż z reguły te grand torcze nam nie ułatwiają sprawy. Może jakoś zniszczyć? No, przydałoby się. A może tym? O, da się. Da się, prawda? No! Siekiera by się do tego przydała. Dobra. Dwie. Pięknie. I ostatnie, żeby nas nikt nie widział. Chociaż i tak pewnie zauważy. Ja muszę tej walonej pochodni walić, żeby ona choć cokolwiek połowę jej zabrać, nie? To jest troszkę masakryczne. Dobra. O kurde. Dobra, jest ciemno. Mogę się skryć tutaj, bo jestem nygy. No nie, ale taki rosyjski to ja jestem. O, taki masz jakiś problem, gościu? Get the fuck from my room, I play Minecraft! W ogóle znalazłem jeden magazynek. Kiedy? Jest coś w lodówce? Czekaj, bo to są jakieś spodnie, ale to są dżinsy. Ej, tak w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale co mogą robić dwie pary jeansów w lodówce? Dziwne. Paranormal activity? Ale naprawdę to może być dziwne.
A więc, no. No nie, ale... A, ciemno jak w dupie. Oj, jak ciemno, ale jak ciemno w dupie, jak nie wiem. Ciemno w dupie, ale tak totalnie w dupie. O Boże. Na serio jest ciemno, kurde. Kurde. Myślę, że nie ma sensu czekać na tą noc. Dlatego akcentem tym zakończymy ten odcinek tym akcentem, że jesteśmy w nocy, jest ciemno jak w dupie i powiem wam, że mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Oczywiście subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. No i oczywiście, przepraszam, że dwa razy, ale zasubskrybować kanał. Macie tam taki czerwony napis subskrybuj, naciskacie go z dzwoneczkiem i do następnego. Cześć.